Cześć. Dzisiaj chciałam poruszyć taki temat jak nierównowaga. Wprawdzie może prościej by było powiedzieć brak równowagi, ale jakoś w moim słowniku, w języku nie chcę używać słowa brak, <laughs> żeby w przestrzeń nie wysyłać, że jest jakiś brak. Nawet dzisiaj to jak przyszedł w ogóle ten temat do mnie, tej nierównowagi, to sobie właśnie uzmysłowiłam, że <laughs> czemu ja powiedziałam właśnie, i chyba pierwszy raz mi się zdarzyło powiedzieć, nie użyć słowa brak, tylko właśnie zastąpić to innym słowem, tak? No właśnie, żeby w swojej przestrzeni, bo jak wiemy, wszystko jest energią, nie używać słowa braku, no bo brak generuje brak, tak? No więc dzisiaj będzie o nierównowadze i to nierównowadze w takim pojęciu szerokim, właściwie to <laughs> powiem, co przyszło do mnie, jeśli chodzi o właśnie nierównowagę. Przede wszystkim nierównowagę mam tu na myśli w braniu i dawaniu oczywiście, bo to jakby nasza podstawa, tak? Branie i dawanie. O nierównowadze właśnie w relacjach. W relacjach znowu tutaj, bo właśnie jestem na zewnątrz i tu jakiś pan z pieskiem idzie. Trochę mnie to rozproszyło, ale <laughs> postaram się dalej mówić. O nierównowadze właśnie w relacjach. I to w wszelkich relacjach, bo czy to jesteśmy w pracy, przyjacielskiej, jakieś takie zawodowe relacje, czy w związku właśnie, w małżeństwie, tak, w partnerstwie, w relacjach takich przyjacielskich, w każdej relacji, tak, że może wystąpić nierównowaga i no właśnie, kiedy zwłaszcza te osoby, które mają taką tendencję do oddawania, a <clears throat> że dają dużo z siebie, tak, czyli ci ratownicy, albo te osoby, które są jeszcze nieświadome, że są w roli ratowników, właśnie i dają tylko, czyli wtedy w takiej relacji, gdzie no tylko dają, a nie właściwie to sama po sobie mogę powiedzieć, po moim doświadczeniu, że ja po prostu jak zanim sobie nie uświadomiłam bycia w tej roli ratownika, tak, tylko dawania i to różnych zasobów, bo miejmy na uwadze, że to nie chodzi tylko o takie zasoby, że dajemy wszystko, tak? To chodzi o dawanie swojej uwagi, czasu, energii, pieniędzy też z różnych zasobów, naszych na przykład umiejętności, to, że na przykład ja w pracy tak łatwo się dzieliłam swoją wiedzą i doświadczeniami, no przez te, mówię o tej ostatniej pracy, te 15 lat, gdzie spędziłam na tym etacie, tak, w jednym miejscu, gdzie miałam wiedzę i doświadczenie z poprzedniej pracy, ze studiów, no i nabyte w ciągu tam tego życia, że właśnie ja bardzo chętnie się dzieliłam, tak?
No, wydawało mi się to takie naturalne, no właśnie, ale to była nierównowaga, bo tylko dawałam, tak, a nie potrafiłam, no w zasadzie nie potrafiłam przyjąć, ani może bardziej chodzi o to, że takie osoby, które są właśnie w nierównowadze, że tylko dają na przykład, to one mają trudność z proszeniem o pomoc, tak, że coś, ja pamiętam w tej pracy, nawet jak już tam chyba wspominałam, gdzieś się coś pomyliłam, coś mi się nie zgadzało i szukałam tam jakichś groszy, tak, to nie znaczy już pod sam koniec tej pracy, jak już weszłam w ten rozwój i już sobie uświadomiłam te pewne schematy, to już właśnie przestałam mieć trudność, jestem trochę na zewnątrz, więc może trochę być głos gorzej, bo bardzo wieje. Ale wracając do tematu, przestałam mieć trudność, jak mi się coś nie zgadzało, tak? Poprosiłam po prostu jakąś tam którąś koleżankę, zwykle tą, z którą siedziałam w spokoju, żeby mi nie pomogła, bo po prostu no nie mogę znaleźć, na przykład tam, nie wiem, jakieś tam kwoty albo coś mi się tu nie zgadza, czy by mi pomogła. No i oczywiście za każdym razem była pomoc, tak? Tylko ja, będąc w tym schemacie, w tej roli ratownika i że przede wszystkim tej Zosi samości, że ja muszę sobie radzić sama w każdej sytuacji, no właśnie jako ta rola bycia dawania tylko, tak, a nie przyjmowania, no jakby, no wiem, że to jest trudno sobie wyobrazić, tak, ale spójrzcie na swoje relacje, czy wy w relacjach nie, właśnie, albo nie jesteście, że dajecie, tylko dajecie i czasem no, przyjdzie taki moment, że będzie poczucie, że kurczę, ja tylko daję, a nic nie dostaję w zamian. I to też nie chodzi, że od tej osoby, ale w danej, właściwie od tej osoby też powinno być, w której jesteśmy w relacji, tylko nie skupiajmy się nad tym, że to będzie, że ta równowaga musi być nie tylko w tej jednej, no nie wiem, w uwadze, czy w czasie, czy ta koleżanka zawsze może na nią, może na mnie liczyć, a czy ja mogę na nią liczyć, tak? Czyli to chodzi o wszelkie zasoby, bo na przykład ja jej pomagam w pracy, tak, ale czy ona na przykład, jak ja potrzebuję pomocy, czy ona mi pomoże, tak? No to trzeba sobie zobaczyć, wewnętrznie poczuć, czy ja więcej różnych swoich zasobów w danej relacji daję, ale czy ja też otrzymuję. Czy potrafię przyjąć, jak ktoś mi coś proponuje, bo często jest właśnie, i to znowuż mówię z własnego doświadczenia i tak z perspektywy właśnie tego dawania, no bo takie mam doświadczenie, więc bardziej to kieruję też do takich osób, ale z drugiej strony też do osób te, które biorą, tak, żeby się zastanowiły, że jak jakaś relacja no zakończyła się i być może właśnie z tej drugiej strony, z tej strony, która dawała tej biorącej i ta osoba na przykład biorąca się zastanawia, kurczę, teraz już coś, kontakt się urwał z tą osobą i właściwie, a jak po czasie na przykład ktoś się odezwał do tej osoby, jak się odezwałeś na przykład do tej osoby i ta osoba już na przykład powiedziała, odmówiła ci, to zastanów się, bo może właśnie ona doszła do tego wniosku, że ciągle tylko daje w tej relacji, Ciągle daję różne swoje zasoby, ale nie dostaję w zamian. I wtedy życie, no ja mówię, życie, Bóg, siła wyższa, wszechświat, reguluje taką relację, nawet my sobie nie zdajemy sprawy, ale samoczynnie, to nie do końca tak samoczynnie, tylko poprzez różne sytuacje, tak? Że albo nas, osobę biorącą, uświadamia jakimś wydarzeniem, tak? Coś do nas nagle przychodzi, jakieś zrozumienie. Popatrzcie na swoje relacje, czy czasem nie mieliście tak, że nagle coś was tak oświeciło, tak? No ja tak miałam w różnych relacjach, że nagle sobie zdałam sprawę, kurczę, ta koleżanka lepiej traktuje tamtą, no po prostu przyszło do mnie pewne zrozumienie, tak? I ja wtedy podziękowałam za taką relację, tak? No właściwie można powiedzieć, zniknęłam z życia czyjegoś, a tylko to, że ktoś się do mnie nie odezwał, potwierdziło tylko mnie, utwierdziło mnie w przekonaniu, ale no utwierdziło mnie, że dobrze zrobiłam, bo gdyby ta relacja miała przetrwać, to ta osoba by się do mnie odezwała, a tak wszechświat, można powiedzieć, za mnie, nie za mnie, ale no przez to, że ja sobie uświadomiłam, doszło do mojej świadomości, że ta relacja właśnie była nie w równowadze. Na jakimś poziomie, w jakiejś tej wymianie, to wahadło się za bardzo odchyliło do dawania, że za dużo dawałam, a ta druga osoba być może nie umiała dawać, albo po prostu była tylko w tej roli tego biorącego, tak? No i obydwie osoby miałyśmy się czegoś nauczyć, bo ja powinnam się była nauczyć, no, zauważenia, że cały czas tylko daję i porozmawianie z tą osobą, tak? A ta druga osoba, no, też ma do zastanowienia się, jeżeli, no, życie ją naprawdę na pewno zweryfikuje, uwierzcie mi, życie weryfikuje wszystko. I warto właśnie popatrzeć, gdzie, w których relacjach jest ta nierównowaga. Popatrzeć na, tak jak mówię, na różne zasoby, z którymi mamy w sobie, bo mamy właśnie te umiejętności, mamy różne zasoby, tak? Umiejętności, czy w pracy, jak możemy liczyć na współpracowników, tak? No bo czasem też są przyjaźnie w pracy, teraz taki mam trochę dystans do przyjaźni w pracy, ale to nie na ten temat. Ale popatrzeć, czy jest ta równowaga w danej relacji. I oczywiście źródłem tej nierównowagi, tworzenia właśnie takich relacji w nierównowadze, no jest oczywiście nasze dzieciństwo, tak? Więc ja tak patrząc na różne takie, słuchając różnych historii ludzi, to zauważyłam właśnie, że no, sięga to dzieciństwa, tak? Czyli popatrzenie znowuż, jaka ta relacja między naszymi rodzicami była, tak? Czy rodzice, kto, można powiedzieć, rządził w domu, tak trochę <laughs> rządził, to tak trochę duże słowo, ale no tak jest, mówmy wprost, tak? Kto miał władzę w rodzinie, tak? <laughs> Czyje zdanie, no właśnie, po pierwsze, no właśnie, to jeszcze nie tak powinnam była powiedzieć.
Powinnam była powiedzieć, że jak rodzice między sobą załatwiali różne konflikty. No bo konflikty są normalnie, tak? Jakieś nie, różnice zdań. Czy rodzice między sobą rozmawiali? Jaka była forma porozumiewania się między rodzicami? Bo jeżeli właśnie między rodzicami było tak, że rodzice, no u mnie było tak, że no rodzice raczej były ciche dni, o taki to był system, taki model, nie było awantur, tylko były ciche dni, jak się rodzice coś tam pokłócili, co było bardzo rzadkie, no to były ciche dni, no i później no takie zamiatanie, jak ja to widzę, trochę pod dywan. Ja ten schemat powieliłam właśnie po części w mojej relacji tej długoletniej, 15-letniej. No właśnie, było takie trochę zamiatanie pod dywan. Przede wszystkim nie rozmawianie o problemie, że coś się wydarzyło, tylko właśnie, no i wciąganie dzieci, tak, no ja nie mam dzieci, więc w tej relacji nie wciągałam dzieci, ale z tego, co pamiętam z dzieciństwa, no to potem właśnie były ciche dni, przez ileś tam dni rodzice się do siebie nie odzywali. To nie jest, no właśnie, to jest pokazanie, żeby być świadomym, jak my, jako rodzice, jak jesteśmy rodzicami, jak się do siebie odnosimy, bo później dzieci patrzą i powielają później to, co u rodziców dzieci zobaczyły. Więc ja miałam taki model, że po prostu no były ciche dni i dzieci potem. Ja tak pamiętam, że byłam takim, jak ja to już wcześniej wspominałam, gołębiem pocztowym. Idź, powiedz tacie, obiad jest gotowy, idź powiedz mamie, obiad jest gotowy, bo rodzice tam na zmianę gotowali. No i tyle, tak? Ale nie było, no rodzice no po prostu nie potrafili rozwiązywać problemów, tak? No i mogę powiedzieć, <laughs> że była niezachowana równowaga, no bo rodzice nie okazali się <laughs> dorosłymi, dojrzałymi osobami, żeby porozmawiać o problemie, rozwiązać problem, tylko takie no właśnie zamiatanie pod dywan, tak? Czyli taki model, potem jak się wychowujemy, no właśnie, jeszcze wracając do tych, kto rządził w tym, tak? Bo jeżeli było tak, że rodzice właśnie nie rozmawiali i później jeden, i w ogóle popatrzeć sobie, jak było w rodzinie, czy osobą powiedzmy wiodącą w rodzinie była jednak jedna osoba, że to nie było wspólne, tylko na przykład mama silną ręką <laughs> rządziła w domu, a tata był pod pantoflem, albo nie wiem, tata, bo tak różnie właśnie słyszę, że bardzo często jest, że jeden z rodziców, można tak powiedzieć, mówiąc wprost, rządził tą rodziną, że jego zdanie było najważniejsze. I tak mi się kojarzy, że właśnie często jest tak, że jeden rodzic, że albo właśnie tata, który, nie wiem, trzymał te pieniądze, często jest tak, że no właśnie te finanse i ta mama była podporządkowana trochę, czyli już nastąpiła nierównowaga. Nie było wspólnego, że to jest nasze wspólne, tylko na przykład ten tata, to, że on zarabiał więcej, miał jakąś tam firmę, czy jakiś tam, no dawniej to były, no też były jakieś tam biznesy, to może inaczej się to nazywało, ale zarabiał pieniądze i on jakby trzymał to.
No albo nie wiem, różne były zawody, które były tam w latach 70. czy 80., które, no, że mężczyźni powiedzmy byli tą, no jakby powinni być tą głową rodziny, ale też na takiej zasadzie, że kierowali to, znaczy to była taka trochę żelazna ręka, tak, że ta żona, czyli ta mama nie miała właściwie nic do gadania, tak, tylko no, miała się dziećmi zająć i domem i tyle. Więc to nie było w równowadze, bo ona jakby taka była trochę znaczy no taka trochę sprowadzona do roli dziecka, tak? Nie była równą taką jakby partnerką, no, na równi z tym mężem, no bo dlaczego? Przez te trochę pieniądze, tak? Że jeśli została w domu i nie zarabiała, no to właśnie ten mąż, ten ojciec czuł się jakby trochę panem, tak? Więc tu była, chodzi mi, żeby nie zagłębiać się, <laughs> żebym nie zagłębiła się bardzo w wątek poboczny, to chodzi mi o to, żeby popatrzeć sobie jak w rodzinie, bo jeżeli było tak, że rodzice, jeden z rodziców był dominujący i on po prostu rządził, mówiąc wprost, no to wyszliśmy z domu, gdzie jest nierównowaga i w każdej relacji będziemy powielać, no bo wyszliśmy z takiego schematu, tak, że ktoś musi rządzić. I teraz tak, jeśli wyszliśmy z schematu, gdzie na przykład, no i teraz jesteśmy w relacji, o powiedzmy tak będzie prościej, jesteśmy w relacji i jest nierównowaga, że na przykład partner czy mąż właśnie żyje, że właśnie on jest tym rządzącym, że widzimy, że nasze zdanie, czy my zgłaszamy, no mówimy o swoich potrzebach, albo nasze zdanie nie jest brane pod uwagę, tak, że nie wiem, nasz mąż albo tam partner no zarabia więcej tych pieniędzy, tak, ale na przykład poświęca temu dużo czasu, tak, że wraca późno, nie chce uczestniczyć w tym życiu rodzinnym, no to się warto zastanowić i porozmawiać, tak, że jest nierównowaga, tak, no to, że na przykład ta żona nie pracuje, no bo ten mąż pewnie się zgodził na to, albo nawet właśnie, że zgodził się na to, że ta żona zostanie w domu, no to, ale mimo wszystko ona i tak pracuje, tak, no bo tymi dziećmi się opiekuje, nawet jak ten mąż wraca późno o 20, no to ona się zajęła tymi dziećmi, dzieci miały obiad, na pewno się zajęła tymi dziećmi, ale też jak on wraca, no to dzieci i ta żona też by chciały spędzić czas i właśnie no ona z mężem, a dzieci z tatą, a często jest tak, że no, ten mąż wraca zmęczony. No nie dziwię się, więc warto się zastanowić teraz, czy znowuż nie występuje nierównowaga u tego mężczyzny i że w ogóle w rodzinie zakłócona, że dążenie do jakiejś, tak, oczywiście tych sfery materialnej, że to robi dla rodziny, tak, ale to warto się zastanowić, czy no właśnie poświęcanie tak dużo czasu pracy burzy tą równowagę też rodzinną, więc to jest bardzo szeroki temat bardzo szeroki temat, ta nierównowaga, ale warto właśnie popatrzeć sobie, jak macie w różnych relacjach. I jeśli macie takie poczucie, że więcej dajecie niż otrzymujecie, bo to bardziej z tej strony no, należy popatrzeć, takie wewnętrzne poczucie, to się po pierwsze wrócić do dzieciństwa, jak wyglądała relacja rodziców, czy rodzice między sobą konsultowali rzeczy, razem wspólnie podejmowali decyzje, czy któryś z rodziców no, było tym dominującym, tak? Że któraś strona no, była dominująca, tak? To warto, no bo to chodzi o uświadomienie sobie, tak? I rozmawianie właśnie w rodzinie, zawsze podejmowanie decyzji, znaczy zawsze, no podejmowanie, przede wszystkim rozmawianie, tak? A podejmowanie decyzji, ja mogę tak sobie przypominam ze swojej tej <laughs> relacji, to taki jeden przykład mi się przypomina, to tak powiem już tak na koniec, że właśnie z naszej niedojrzałości ta wynika, że wyszliśmy z domu, że tak było, no właśnie, że jak podejmowałam, jak na przykład prosta sytuacja, mieliśmy tam gdzieś pojechać razem na urlop, tak, no tam w sezonie wakacyjnym, no i było podjęcie decyzji, gdzie jedziemy, tak, no i znowuż ja próbowałam, no to wybieramy miejsce, tak, no i znowuż była kłótnia między nami, bo podjęcie decyzji, było tak trudno podjąć decyzję, tak. Jeden na drugi oczekiwał, to wybierz ty, wybierz ty, tak. A potem jak już na przykład ja zdecydowałam, no bo ktoś musiał, czyli wziąć, <laughs> a pojechaliśmy i coś było nie tak, no to znowuż była moja wina. I to właśnie znowuż nie chodzi o to, żeby kogoś obwiniać, tylko właśnie brać też odpowiedzialność, ale też jakby to powiedzieć, podejmować wspólnie decyzje, ale też mówić o swoich potrzebach, że na przykład to mi odpowiada albo to mi nie odpowiada, tak? I jak podejmujemy wspólnie decyzję, to a coś na przykład, no na przykładzie tej wycieczki, tak okazało się, że hotel nie do końca fajny, no dobra, no ale ja zadecydowałam, no bo ktoś musiał, tak? Więc tu mi się teraz przypomina, żeby to wszystko było też w równowadze, to czasem jest tak, jak jesteśmy w relacji, że Mimo tego, że któraś strona no, może bardziej nalegała albo podjęła tą decyzję i zadecydowała, tak? To później nie zganiać na nią, że to ona zadecydowała, no bo z drugiej strony można powiedzieć, też miałeś, ta druga osoba też miała prawo wyboru zadecydować, a nie zadecydowała. Więc też spojrzeć na to, czy czasem ta nierównowaga nie wynika z tego, nie wynika z braku decyzyjności, tak? Podjęcia decyzji, bo za podjęciem decyzji wiąże się odpowiedzialność, tak? Ale jak jesteśmy w związku, to też myśleć, czy tam no, w małżeństwie, tak? To żeby myśleć, że to są nasze, no tak naprawdę wspólne decyzje, tak? Czyli ta odpowiedzialność trochę no, spada na dwie osoby, tak? To też sobie popatrzeć, czy podejmowanie tych decyzji jest w równowadze, tak? Czy ja zawsze o czymś decyduję. Czasem właśnie mogę to robić dla świętego spokoju, czasem mogę to robić, no bo czasem są sytuacje, że no, życie wymusza, ktoś musi podjąć tą decyzję. Znowuż, no właśnie, ten temat nierównowagi no jest bardzo szeroki. Bardzo szeroki. No i trudno jest dążyć we wszystkim do równowagi, tak? Wiadomo, nie jest łatwo, ale przede wszystkim sama świadomość, tak? Tego, że skąd ta nierównowaga, no właśnie, sięga ona dzieciństwa, tak? Tych relacji między naszymi rodzicami i później powielamy po prostu ten schemat w każdej innej relacji, tak? Więc warto się zastanowić, gdzie daję więcej, a może gdzie daję mniej, tak? Bo to też działa w dwie strony, tak? Może być tak, że gdzieś biorę więcej, a gdzieś daję więcej. Tyle, trochę się rozgadałam, no ale tak jak mówię, ta nierównowaga to jest na bardzo, bardzo szeroki temat na wielu polach, ale tak jak już <laughs> powiedziałam, wszystko sprowadza się, naprawdę idziemy na automacie, dopóki sobie nie uświadomimy, że no, te schematy z dzieciństwa, tak? Więc warto popatrzeć i warto zawsze, jak gdzieś zauważymy jakąś nierównowagę, zatrzymać się i może nie mówić od razu nie wyskakiwać z pretensjami do jakiejś tam osoby, tylko po prostu być takim obserwatorem i później w domu się zastanowić, skąd ta nierównowaga i przede wszystkim też no, nie mieć do siebie pretensji, bo to po prostu nieuświadomione schematy nami kierują. Dobrze, kończę już. <laughs> Piękna pogoda dzisiaj, trochę cieplej niż ostatnio, bo ostatnio byłam w zimowej kurtce. <laughs> Dziś jestem też trochę w zimowej kurtce, ale takiej już lżejszej. I troszkę cieplej dzisiaj jest i słonecznie, także Zapraszam też na spacer, żeby wyjść z domu, jak jest ta piękna pogoda, doenergetyzować się na łonie natury, przytulić się do drzewa albo usiąść tak jak ja tutaj, przynajmniej usiąść pod drzewem i drzewa dają bardzo dużo energii, drzewa też potrafią uzdrawiać, więc polecam usiąść albo najlepiej przytulić się do drzewa. Dobra, kończę, bo się za bardzo rozgadałam. <laughs> Pozdrawiam.